Dzień dobry moi drodzy, witam Was w ten słoneczny dzień. Dzisiaj prezentacja kartek w formie DL. Te karteczki są w pudełkach ze względu na to, że są warstwowane, no i oczywiście z ręcznie robionymi kwiatami przeze mnie. Stąd ta kartka jest taka, wiecie, mocno rozbudowana, no i do koperty z całą pewnością by się nie zmieściła. Dobrze, ja Wam zaprezentuję kartki po kolei. Jest ich 8 i zacznijmy sobie od prezentacji. Tak, tą karteczkę przesunę tak na bok. Patrzę, słuchajcie, nagrywam z innego miejsca, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Pierwsza karteczka jest dla przyjaciółki. I teraz tak, ona standardowo jest zawiązana, ale powiem tak, ja już nagrywam kolejny raz film i po prostu odwiązuję, zawiązuję, więc powiem Wam tylko, że tu będzie tak przywiązana, zresztą każda kartka, tak? No oczywiście tą wstążeczkę ułożę ładnie i będzie po prostu wstążka, czyli rozpakowujemy karteczkę. Folia, bo Wam się odbija. No i jest w pudełeczku. Także zobaczcie, tak jest podniesione wszystko. No i mamy kartkę, która jest no mega rozbudowana w klimatach takich vintage, czyli postarzeń. Mamy tkaniny, kawałki tkaniny, zobaczcie, bawełniane, pofarbowana kawą, farbami, postarzana. Elementy wszystkie są podniesione, papier jest po bokach postarzony, stuszowany. Wszystko jest podniesione na dodatkowej tekturze introligatorskiej. Rama wyciśnięta z masy Fimo też postarzona. Tu jest taki motyw z kolekcji Lady, dlatego że jest to jeden z elementów dość rozbudowanego projektu, który wkrótce zobaczycie. Oczywiście gaza, wszędzie mamy paproć. Tutaj gdzieś tam elementy tej paproci, a uwielbiam paproć, może dlatego, że mieszkam przy lesie. Konwalie, które są też cudowne. No i kwiaty bawełny, które ostatnio Wam prezentowałam, że robiłam sama ręcznie kwiaty bawełny pierwszy raz. Wszystkie trzy zostały zużyte już do karteczek. No i moje kwiaty z papieru akwarelowego pofarbowane, powyginane. Proszę bardzo. Wiecie, te kwiaty papierowe, one są takie, że ja je wygniatam one wygniatane są pod wpływem wody, więc one później, słuchajcie, te kwiaty są sztywne. To nie tak, że coś ruszycie, to się coś zepsuje na tej kompozycji. Ja myślę, że jak ta kartka nawet upadnie, to nic ją nie zniszczy. No i tak to wygląda. Taka, mam nadzieję, no ładna jest, <laughs> ale wiecie, to jest moje zdanie, tak? Osoby, jako zrobię tą kartkę, mam nadzieję, że spodoba się obdarowanej. Zawsze, no i taki napis, zawsze bądź sobą. Bo ma być to taka karteczka motywacyjna. Kolejna kartka, i teraz może ja je tutaj zaprezentuję tak tematycznie. Kolejna karteczka. Pierwszy raz robiłam w tak pastelowych kolorach kartkę i bardzo dziękuję za to zamówienie, bo mogłam troszkę poszaleć. <laughs> Znaczy zrobić coś, wyjść poza tak strefę komfortu, jak to się mówi. Tak jak Wam już mówiłam, kolejny raz nagrywam. I tu jest wstążeczką wiązana, tak? Zdejmujemy wstążeczkę, zaglądamy do środka. Witaj na świecie Lili.
W bardzo mocnych pastelowych kolorach. Ta kartka jest na tyle rozbudowana, że standardowe pudełko nie weszło, więc zrobiłam dodatkowe pudełka i kwiaty. Słuchajcie, te kwiaty, jak zrobiłam sama się urzekłam tymi <laughs> kwiatami, bo są po prostu cudowne i nie wiem, czy telefon to odda, ale są mocno pastelowe, są po prostu, jak ja nie lubię takich pastelowych, słodkich kolorów, to naprawdę robią wrażenie na tej kartce. I oczywiście kompozycja. Wózeczek, który też został kilkakrotnie wycięty wykrojnikiem, to wszystko, zobaczcie, jest podniesione. No i takie pastele. Zaglądamy do środka i ponieważ tu są już życzenia, ja Wam tylko pokażę, że spróbuję troszkę zasłonić, że kwiaty, zobaczcie, one te, co są na zewnątrz, papier jest taki wewnątrz. No i tak to zostało zrobione. Dobrze, mam nadzieję, że spodoba się rodzicom i zostawiam dalej i będzie dla niej pamiątka. Kolejne karteczki. Tą jedną już widzieliście złotą, ale chciałabym Wam dzisiaj wszystkie zaprezentować w jednym filmiku. Ja już robię kolejne kartki, ale na dzień dzisiejszy zaprezentuję to, co dzisiaj pojawi się też na sklepie. Młodej parze, czyli ślubne karteczki, mamy dwie. Jedną mamy złotą i choć za złotem, powiem Wam, nie przepadam. To nie jest mój kolor nawet zaręczynowy, pierścionek i obrączkę miałam z białego złota. To tutaj, powiem Wam, zaszalałam i cieszę się, że zaszalałam, bo po prostu kartka bardzo mi się podoba, jest fajna. I tu znowu wyszłam poza tą swoją strefę komfortu, czyli zrobiłam całkiem coś innego. Także możecie zobaczyć, jak sprawdzam się w innej kolorystyce, że nie ma tutaj, że jakby jestem w jednych kolorach, tak? Tylko tutaj na różnych płaszczyznach. No i taka karteczka. Też fajna. No dobrze. Też w środku miejsce oczywiście na życzenia. Życzenia drukuję, jeśli ktoś ma taką ochotę, mogę spersonalizować karteczkę i wydrukować życzenie. Druga to są kolory tak zwane rustykalne. Dość często teraz, jak dostajemy zaproszenia na ślub, one są właśnie w tych klimatach, takich rustykalnych, liście, zieleń. I to jest taka kartka, bo dość często jest tak, że na przykład zaproszeni goście mówią, słuchaj, wykonaj kartkę pod zaproszenie. Kiedyś na przykład w zaproszenie wkładało się pieniądze, a teraz na przykład bierze się kartkę, właśnie coś też w klimatach zamawia. No i tutaj oczywiście też dużo się nam dzieje. Jest ta butelkowa zieleń znowu. Tym razem są listki wycięte tutaj z arkusza do wycięcia i ułożone też warstwowo, tak, żeby dawały taki efekt. No i te moje kwiaty wykonaję, które wykonałam sama własnoręcznie. Patrzę, czy się nagrywa. I do tego kwiat bawełny, który mogliście zobaczyć. I tutaj coś, co wykonałam sama, troszkę się teraz tego śmieję, ale wiecie, kreatywny trzeba być. To jest plaster drewna, który sfotografowałam, przerzuciłam do programu, obrobiłam, wydrukowałam, tak, pomniejszyłam, wydrukowałam sobie tą grafikę odpowiednią dla mnie i potuszowałam. I mamy taki plaster drewna, który myślę, że też daje taki fajny efekt na kartce. No i tak to wygląda, młoda para, serduszko, wykrojnik. No i mamy gotową karteczkę. W środku wklejamy życzenia i myślę, że dajemy coś oryginalnego. Dobrze, kolejne kartki. I tu już będziemy w takich klimatach chrztu, ale chciałam stworzyć kartki różne, tak jak teraz zobaczycie.
Czyli mamy i brązy, i rustykalne, i dzieje się trochę, i mamy trochę kolorów. Więc mamy cztery karteczki. Zaczniemy od pierwszej. Tę karteczkę już mogliście zobaczyć przy albumie, tym rustykalnym, ale w związku z tym, że może nie wszyscy oglądali, więc tak jak już mówiłam, karteczki zaprezentuję w jednym filmiku. Mamy szatkę, która jest na serwetce. Serwetka, o ile Craft Passion, mogę się mylić, ale już nie mam głowy do wykrojników, za dużo ich zaczęłam mieć w ostatnim czasie. Mamy tutaj koronkę, którą nakleiłam, także zobaczcie. Koroneczka, oczywiście to moje kwiaty robione z papieru, listki, tu takie brązy są, jak to powiedzieć? Dobra, zabrakło mi dzisiaj słowa. Ok, no i tak to wygląda. Czyli mamy taką kolejną karteczkę. Oczywiście te kartki można spersonalizować. Mogę wydrukować tutaj imię dziecka, to jak już zamawiająca osoba będzie chciała. No i oczywiście też mogę wydrukować życzenie. Kolejna karteczka. I tutaj mamy, widzicie, jakby rządzi biel, no ale jest trochę tego papieru kraftowego, tego naturalnego, takiego koloru ziemi. Znowu pojawia się koronka, jest szatka, która jest na serwetce i kompozycja kwiatowa, która jest tu już bardziej rozbudowana, ale dalej w tej tonacji jasnej, tak? No i tutaj mamy w ten sposób. Tak prezentuje się kolejna kartka. No dobrze, idziemy, słuchajcie, ku końcowi. Dziękuję, że wytrwaliście jeszcze. <laughs> Mamy kolejną kartkę. I tutaj, no słuchajcie, tu też się dużo dzieje. Tu są elementy wycięte z fabryki dekoru. Uwielbiam te papiery w ogóle. Ogólnie teraz już jest mało dostępnych ich w sklepach w Polsce, ale można bezpośrednio z Ukrainy zamówić. Tutaj mamy kwiaty róży. I teraz dla sprawnego oka, nie, dobrze mówię, dla oka sprawnego, zauważycie, że teraz tak, wycięte elementy oczywiście są podniesione, są troszkę powyginane. Kwiaty róży, które tutaj są, mają jakby podbić ten, znaczy nie tak, ten kwiat róży, nie, ten kwiat róży podbija ten kwiat róży, czyli ten wydrukowany, czyli ten z tego arkusza wyciętych elementów, tu mamy różę i tu mamy taki jasny kwiat i dlatego też tu dałam taki jasny kwiat, czyli jakby podbijają, czy jakby gdzieś tam taki ten plan jest z daleka, tak? I mamy to już tę małą różyczkę, taka kompozycja, takie kwiaty. No i tak myślę, że też ładna. Ja uwielbiam motyle, także dodałam tu taki motyl do tych kwiatów, do tego wszystkiego i myślę, że też to fajnie wygląda. Ostatnio mój zapółku wykrojnika i bym tego motylka wszędzie po prostu wycinała i dodawała. Dobrze, to mamy to. I ostatnia karteczka. I tu znowu zieleń, znowu to rustykalne kolory. Ogólnie rzeczywiście lubię robić w tych klimatach, bo zauważam, że coraz więcej zaproszeń jest i to na chrzest, i to na komunię też widziałam, że były, no i na ślub. I tu znowu mamy kwiat bawełny. Tutaj jest troszkę wstążki.
Ciemniejszy kwiatek, jasny, szatka, wszystko oczywiście jest podniesione, motylek. Tutaj już na banerku pojawiły się też te elementy zielone. On jest trochę, tylko nie wiem, czy tutaj odda ten telefon, jest trochę tak potuszowany, żeby przygasić trochę i dopasować do całości tej kartki. Tutaj papier, tak zwany chyba producenta na stronie widziałam, że sarankowy, który też trochę podbija nam całą tą kompozycję pozostałe i jest postarzony, wytuszowany. No i tak to wygląda. No dobrze, moi drodzy, zaprezentowałam Wam 8 karteczek. Każda, <laughs> widzicie, jest jakby z innej bajki, ale o to chodzi, żeby tworzyć różne projekty dopasowane do klienta. Dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten filmik. Zapraszam Was na Facebooka i na inne moje social media. Na Facebooku oczywiście tam jest wszystko, wiecie, na bieżąco. Ta łatwość i szybkość jakby publikowania tych postów. Więc zapraszam Was tam. Funkcjonuje sklep, także zapraszam Was do zakupu lalek, kartek, albumów i innych <laughs> wytworów, które wychodzą spod moich dłoni. I dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję Wam za uwagę. Miłego i słonecznego dnia. Pozdrawiam.